Cześć, jest z nami Tymek Kucharczyk, kierowca brytyjskiej Formuły 3 i chcielibyśmy Was zaprosić na okrążenie referencyjne Racemand Time Attack Challenge rundy czwartej.
Cześć, dzisiaj będziemy ścigać się po Oulton Park w bolidach Formuły 3 i zapraszam Was na mój hot lap.
I moje kółko po torze Oulton Park w bolidzie Formuły 3. Pierwszy zakręt bardzo szybki, zbicie biegu tylko do czwórki, szybko na gaz, piątka, teraz przez Paddock Hill i do drugiego zakrętu Cascades, także bardzo szybki czwórką, trzeba trzymać się ciasno, bo tam jest najwięcej gripu. Teraz długa prosta do szybkiego lewego, pełny gaz i hamowanie do wyprofilowanego nawrotu Shell. Spokojnie na gaz, dobre wyjście, uważać na tarkę z zewnątrz i dojeżdżam do pierwszej szykany, mocne cięcie przez wszystkie tarki, do dwójki, szybko na gaz. Ważne wyjście na prostą tutaj, po lewej stronie także, bo jest większy zjazd i można bardziej napędzić auto. Teraz druga szykana, mocne cięcie na trzeci bieg, teraz tutaj przed wyjściem wjeżdżamy znowu na górkę i przed nami ostatni sektor, zakręty Druids, bardzo szybka sekcja, zbicie o jeden bieg, tylko czwóreczka, bardzo trzeba mieć dużo pewności siebie w tym zakręcie. Ostatnia prosta, hamowanie do ostatniego zakrętu, drugi bieg, dobre wyjście i tak się kończy okrążenie po Oulton Park.
To było okrążenie referencyjne Tymka Kucharczyka, więc teraz Wasza kolej, by sprawdzić się w czwartej rundzie Racemand Time Attack Challenge.